Dzień dobry, witam serdecznie na moim kanale Eliza czyta Tarota. Kochani, dzisiaj będzie czytanie ogólne yy, energii, możliwości, jakieś wskazówki Tarota do końca kwietnia, kochani. Taki okres yy, tutaj przeznaczyłam dla Was, moi drodzy. I w związku z tym, że to jest czytanie ogólne, to proszę wziąć to pod uwagę, że nie ze wszystkimi będzie rezonować, kochani. Zobaczymy, co w tym okresie do końca kwietnia czeka Was w miłości. Zapraszam bliźnięta. Miłość, moi drodzy. Spore zmiany, kochani. Pozytywne, ale spore zmiany. Zaraz zobaczymy. Tutaj, kochani, przepiękne karty, dobre, więc tak. Tu się pojawił sąd, jeśli chodzi o miłosne sprawy związkowe, kochani, bo to się wszystko wiąże, prawda? I tutaj nastąpią pewnego rodzaju zmiany. Moi drodzy, tu karta sugeruje, że należy po prostu zrobić coś takiego, bo wynika z kart, że pewne sprawy Wam nie odpowiadały. Jeśli chodzi o Wasze miłosne po prostu związki, o partnerskie związki, tak, małżeństwa. I tutaj, moi drodzy, jest taki moment, że należy po prostu zacząć swoje sprawy yy, przeprowadzać na swoich warunkach. Że owszem, małżeństwo to jak najbardziej, partnerstwo jak najbardziej, ale trzeba zmienić pewne sytuacje, nie mogą się już powtarzać, po prostu tak jakby trzeba po prostu i to będzie tak jakby olśnienie u Was i trzeba będzie sporo rozmów, sporo, kochani, yy, takich jakichś spraw poprzeprowadzać, żeby po prostu poczuć się właściwie w tym związku, w tym małżeństwie, na właściwym miejscu. Moi drodzy, jest na to szansa, jest możliwość, tak? Bo dalej pojawiło się dla bliźniąt, jeśli chodzi o sprawy miłosne i, kochani, i o sprawy związkowe, które, tak jak powiedziałam wcześniej, się to łączy. Pojawiła się królowa monet i, moi drodzy, król monet. No, para patrzy tak w taki sposób troszeczkę jakby obrażony na siebie, kochani. Obrażony, bo sąd właśnie może spowodować to, że wy, kochani, czy to mężczyźni, czy panie, zaczniecie tak jakby domagać się tego, że żeby po prostu pewne sprawy w związku zmienić. Ale jeśli chodzi o to, że jest królowa monet i król monet, który, no, mówiąc szczerze, to jest, ma taką cechę, zaradny mężczyzna, bardzo taki yy, no, konkretny, ale Zbyt może zajęty sprawami zawodowymi i to nie służy miłości, kochani, ale wy jako kobiety tutaj przedstawione jako królowe monet, moi drodzy, to finanse owszem, będą miały tutaj dużą dla was znaczenie, zresztą bez tego, a przecież yy, trudno nawet mówić o dobrym rozwoju związku, kochani, ale też zadbacie o to, żeby prócz finansów w waszym życiu zapanowała jakby równowaga, również jeśli chodzi o sprawy uczuciowe, tak? To by było tyle dla bliźniąt, więc ta końcówka kwietnia szykuje się tak jakby, moi drodzy, bardzo konkretnie, ale też będzie trzeba przeprowadzić sporo rozmów i po prostu przedstawić swoje za i przeciw. Jeśli chodzi o finanse dla osób spod znaku bliźniąt, moi kochani, no to bardzo dobra karta. To też nie jest zła karta, to jest dobra karta, tylko czas, jeśli wrócę jeszcze do miłości, czas na zmiany, na zmiany, moi drodzy, czas na zmiany i być może wy będziecie musieli to jakby zapoczątkować. Jeśli chodzi o finanse, moi kochani, to jest sytuacja tego typu. Nowe sprawy, bo pojawił nam się głupiec. Nowe możliwości, kochani, ale to jest sprawa tego typu, że jakaś część z Was, być może wielu, nie będziecie jeszcze mieć doświadczenia w tym nowym, czy to w nowej pracy, czy to w udziale w jakimś projekcie nowym, kochani, bo tak właśnie sugeruje karta, to będzie wszystko świeże, nowe, ale tu karty sugerują, że Wy bardzo chętnie do tego się po prostu zabierzecie i byłoby dobrze. Ale drugą kartą jest właśnie dla Was wisielec, którym sugeruję, moi drodzy, żebyście spojrzeli na to nowe, co do Was przyjdzie, jak najbardziej podjąć się tego, ale spojrzeć zupełnie inaczej na to, niż na poprzednie sprawy, jakie Was dotyczyły, kochani, bo to będzie wymagało nowego spojrzenia. I jednocześnie to będzie pewnego rodzaju jakby zatrzymanie, bo to trzeba będzie przeanalizować, przemyśleć i o tym sugeruje właśnie, mówi, podpowiada wisielec, tak? Ale to będzie czas zatrzymania na to, żeby móc to nowe sobie dobrze zorganizować, kochani. Będzie to taki okres, powiedziałabym, Nie tyle trudny, co wymagający pewnych zmian u Was w sposobie myślenia, kochani, i patrzenia na sprawy finansowe i zawodowe. Ale moi drodzy, tu jest bardzo pozytywna karta dla Was w tym całym układzie. Szóstka denarów, która mówi o równowadze. Kochani, wy złapiecie tą równowagę. Jest taka możliwość, moi drodzy. I karta też sugeruje, że jeżeli y, dajecie coś z siebie i na przykład w tych nowych sytuacjach zawodowych, finansowych, moi drodzy, dajecie jakąś swoją pracę, swoje zaangażowanie, to tyle samo oczekujcie, bo świat uwielbia, lubi równowagę, moi kochani. Nie lubi, ile się bierze, tyle trzeba dostawać i odwrotnie, trzeba na to zwrócić uwagę. Moi drodzy, życzę Wam wszystkiego dobrego, moje drogie bliźnięta. Yy, tak, i teraz, kochani, wagi. Wagi. Cóż wagom na ten okres, który jest nam tutaj przeznaczony do odczytania? Cóż uwag, jeśli chodzi o sprawy, kochani, sprawy miłosne, związkowe. No, sporo radości, jak to przy trzech kielichach, y, arcykapłan, dużo mądrości, kochani. No i zmiany, zmiany w sprawach miłosnych i związkowych i małżeńskich. Chodzi więc tak, trójka kielichów, ona mówi o radości, o takiej zadowoleniu, prawda, z dobrze takich załatwionych spraw, zadowoleniu z poznaniu na przykład jakiejś nowej osoby dla związku, do związku dla osób samotnych, ale również też mówi o zadowoleniu w małżeństwie, tak? Takie świętowanie, moi drodzy, bo tutaj ten okres dla wag będzie tak jakby nacechowany dużą mądrością i być, i może być tego typu sytuacja dla wielu osób, że po prostu współpraca z partnerem bardzo dobra, bo to arcykapłan to bardzo mądry człowiek i pełne takie zrozumienie, dogada- porozumienie się. Kochani, dla niektórych też to może być związek małżeński, propozycja z partnerstwa na związek małżeński, jeżeli to, moi drodzy, planujecie, tak? I ostatnią kartą, jeśli chodzi o sprawy miłosne i związkowe, moi drodzy, jest sześć mieczy, która mówi o odchodzeniu od pewnych starszych, starych struktur, które Wam nie odpowiadały. To już samo planowanie tego, tych zmian będzie Wam sprawiało radość i pełne porozumienie, moi drodzy, z partnerem, z partnerką. Tak karty sugerują. A ta szóstka mówi o tym, że może być sytuacja dla niektórych osób, że, moi drodzy, będziecie nawet zmieniać miejsce zamieszkania, moi kochani, jak najbardziej. I zmieniać po prostu pewnego rodzaju sprawy w swoich związkach, a dla osób, które są jeszcze samotne, moi drodzy, to może być taka sytuacja, że poznacie kogoś do związku i zmienicie miejsce zamieszkania właśnie yy, związane z po prostu z nową miłością, kochani. I tak właśnie może być. Teraz, moje drogie wagi, zobaczymy, co w sprawach finansowych u Was się może zadziać, tak? Co też karty, no praca, jak najbardziej rozwój w pracy, moi drodzy, postawienie pewnych granic, tak? I, kochani, nowe perspektywy. Mamy tutaj trzy monety, które mówią o możliwości rozwoju w pracy, kochani, w grupie, tak? W grupie, bo tutaj jest pokazane trzy osoby, to już nie, to nie będzie tak jakby samotna praca, tylko po prostu praca w zespole, ale ona będzie wymagała też podal-, wymagała pewnego rodzaju postawienia granic, moi drodzy. Zaraz powiem, o co chodzi, bo tu jest siódemka buław, która właśnie mówi o stawianiu granic, kochani, bo może być taka sytuacja, drogie wagi, że w tej grupie, w tym zespole będzie ktoś, kto będzie zech-, zechce zrzucić tak jakby swoje obowiązki, być może z powodu tego, że nie będzie umiał sam tego zrobić na was, ale moi drodzy, musicie na to uważać. Na to musicie uważać, kochani, ponieważ tu jest tego typu sytuacja, że y, wy swoje obowiązki wykonacie jak najbardziej, ale nie brać cudzych spraw na swoje plecy. Po prostu każdy musi za siebie wykonać pracę, moi drodzy, swoją, tak? Bo może być to później obciążające dla Was. Na to proszę zwrócić uwagę. I ostatnią kartą dla Was tutaj w związku z sprawami zawodowymi i finansowymi jest trójka buław, która mówi, że otworzą się przed Wami nowe perspektywy, a co niektóre osoby tak jakby będą wyczekiwać y, efektów swojej pracy, bo właśnie o tym mówią trzy buławy, kochani. No jest tutaj nowa praca, działanie. Oczywiście trzeba stawiać granice, nie pozwolić sobie zrzucić nie swoich spraw na swoją głowę, bo to nic dobrego z tego nie będzie. I moi drodzy, patrzeć jasno w przyszłość. I to, co było być może dotychczas niemożliwe, ma szansę tutaj się, moi drodzy, rozwinąć. Dziękuję wagom. Dziękuję, moi drodzy, wagom i mamy wodniki. Moje drogie wodniki. Zobaczymy, co u Was w miłości, a później zobaczymy, co w sprawach finansowych i zawodowych, kochani.
Was czeka, moi drodzy, bardzo dobra też jakby dla wielu osób, jeśli chodzi o sprawy miłosne, moi drodzy, tak? Wodniki. Moi kochani, tu Was czeka tak jakby nowa sytuacja w miłości, moi drodzy. Nowa sytuacja. I tutaj może być tego typu sprawa, że jakby pełne porozumienie, wspólna taka droga z partnerem, z partnerką, tak jakby w nowym kierunku miłosnym, moi drodzy, bardzo pozytywnie. I tutaj dalej się pojawił dla Was as mieczy, który właśnie mówi o nowościach. To jest tak jakby potwierdzenie. Mówi o takich radosnych chwilach, nowościach, tak? Tu jakby się zadziewało coś u wodników, u wielu wodników, coś nowego, kochani. Albo, moi drodzy, w związkach w obecnych, czy w, w partnerstwie, czy w małżeństwie, w miłości, moi drodzy, obierzecie tak jakby nowy kierunek, bo tutaj jeszcze jest as monet, który właśnie o tym mówi, że czeka Was sporo nowych rozwiązań. Zadowolenie w miłości. Będziecie szczęśliwi z tego powodu, że tak jakby idziecie w nowym, pójdziecie w nowym kierunku, a dla osób, y, które nie są jeszcze w związku, jest duże prawdopodobieństwo, że macie szansę w pracy na przykład poznać kogoś, bo tu jest y, w pracy poznać osobę do przyszłego związku, kochani. To by było tyle o miłości i o związkach dla wodników. Same nowości, takie pozytywne rzeczy. Oczywiście to będą podjęte przez Was pewnego rodzaju decyzje, a niektóre sprawy po prostu zaczną się rozwiązywać, tak jakby w nowym kierunku. Zobaczymy, co w sprawach finansowych dla wodników. Kochani. No, pewien postój, bo tu jest siódemka monet, kochani, ale później tak jakby ruszenie z kopyta, że tak powiem, moi drodzy, i podejmowanie decyzji. Bo jest siódemka monet. To mówi, że ten ostatni okres, czyli te dwanaście dni kwietnia ostatnie, na które przeznaczyłam to wróżenie, to czytanie, moi drodzy, to będzie tak jakby na pierwszy, w pierwszych momentach dni zwolnione, spowolnienie. Moi drodzy, bo jest jakaś, tu karty sugerują, że macie jakieś sprawy, które muszą dojrzeć. Jeszcze tak jakby nie są do końca możliwe, żeby dalej pójść w danych tematach finansowo-zawodowych, kochani. Ale tutaj dalej pojawia się As buław, który mówi, że to wszystko pójdzie we właściwym kierunku, że wy dostaniecie taką jakby moc w sobie, taki ogień w was się otworzy, chęć do działania i po tym postoju, moi drodzy, zaczniecie jakby działać, tak? Nie jakby, tylko zaczniecie działać, zaczniecie rozwiązywać sprawy zawodowe, finansowe, ale później dalej mamy postój, bo będzie jakaś sprawa, moi drodzy, która będzie wymagała pewnego zastanowienia się, tak? Moi drodzy, tak, bo to dwójka buław o tym właśnie mówi, że trzeba przystanąć, żeby rozwiązać właściwie daną sprawę, jeśli chodzi o sprawy zawodowe i finansowe, o czym właśnie teraz mówię, tak? I, ale karta też jest bardzo pozytywna, bo ona sugeruje, że po tym postoju, jeżeli zrobicie ten właściwy krok, to macie szansę na dalszy rozwój finansowo-zawodowy. Dziękuję bardzo za wysłuchanie, moi drodzy, i zapraszam na następne czytania. Do widzenia.